Cześć kochani, w dzisiejszym filmiku chcę Wam opowiedzieć, a przede wszystkim pokazać niespodziewaną nową roślinę w moim ogrodzie i coś mi się wydaje, że będzie ona wysoko na liście moich ulubionych w tym sezonie. A więc kochani, jeśli chcecie poznać bardzo oryginalną, wyjątkową nową odmianę hortensji i dowiedzieć się przede wszystkim, jak ją uprawiać i pielęgnować, to zapraszam Was na dzisiejsze wideo. To nie jest tak, że jestem jakąś wielką fanką hortensji. Osobiście wolę dalie, ale mam ich parę w ogrodzie. Uważam, że są bardzo łatwe w uprawie i przez to też są bardzo wdzięcznymi roślinami, ponieważ o ile wiemy, kiedy je prawidłowo podciąć, dać im odpowiednie stanowisko, będą cieszyć nasze oczy w ogrodzie przez wiele, wiele lat. Hortensje są roślinami raczej długowiecznymi. Ale parę tygodni temu moja kochana siostra, pozdrawiam Kasia, napisała mi, że kiedy odwiedzała swój pobliski ryneczek, była właśnie odmiana hortensji, która była rozchwytywana. Przysłała mi zdjęcie, namierzyła mi sobie, myślę, no tak, fajna, nie? Mogłaby się podobać, ale niekoniecznie coś dla mnie. Wyobraźcie sobie, byłam parę dni temu w sklepie ogrodniczym i natknęłam się na tą oto sadzonkę i sobie pomyślałam, nie, to jest przeznaczenie, więc jednak ta hortensja będzie musiała wylądować u mnie w ogrodzie. I kochani, o czym mowa? Oczywiście o hortensji girlandowej Uciekająca Panna Młoda, czyli Runaway Bride. Ta cudowna odmiana kwitnie praktycznie nieprzerwanie od maja do września przepięknymi koronkowymi kwiatami, które na początku mają zielony odcień, później przechodzą w biel i kiedy już kwiatostany dojrzewają, mają taką lekko różową poświatę. Jest to roślina, która preferuje półcień i stanowiska, gdzie gleba będzie żyzna, dobrze przepuszczalna, ale wilgotna. Hortensje uwielbiają wodę i szczególnie w tym początkowym okresie, na początku sezonu, kiedy właśnie tworzą kwiatostany, kiedy będą kwitły, a więc dla hortensji, jeśli chcemy, żeby pięknie wyglądała cały sezon, im więcej wody, tym lepiej. Dorasta ona do wysokości maksymalnie 80 cm oraz szerokości około 100 cm. No ale zapytacie się, co sprawia, że ta odmiana hortensji jest tak wyjątkowa? Otóż, moi drodzy, kwiaty. Tworzy ona kwiatostany nie tylko na wierzchołku rośliny, ale też na pąkach bocznych. A to oznacza, że taka przeciętna hortensja Uciekająca Panna Młoda ma do 6 razy więcej kwiatów niż zwykła hortensja. Co oznacza, że czasami na jednej gałęzi, na jednym pędzie może ona wytworzyć do 20 kwiatów. Fakt, że ma przepiękne, koronkowo-ażurowe kwiaty, po angielsku się na to mówi lace flowers, I to, że ma pokrój rozłożysto pokładający się, sprawia, że właśnie tworzy takie girlandy. Girlandy białych kwiatów. I przez to kwalifikuje się idealnie jako roślina do koszyków wiszących, czy też nawet takich wyższych, wiecie, ozdobnych donic. Jest po prostu bardziej uniwersalna. Ja się zastanawiam, czy jej właśnie gdzieś nie umieszczę w jakiejś nowej, fajnej, ładnej, betonowej donicy. <laughs> Warto wspomnieć, że pH kompletnie nie ma wpływu na jej kwitnienie, tak jak w przypadku rośliny matki, rośliny, z której została schybrydyzowana, czyli hortensji ogrodowej. A przez to, że właśnie pochodzi od hortensji ogrodowej, warto zwrócić na czas cięcia i przede wszystkim kiedy ciąć. Hortensję Uciekająca Panna Młoda przycinamy tylko i wyłącznie po kwitnieniu, usuwając przekwitłe kwiatostany. Przez to będziemy stymulować wytworzenie się kolejnych kwiatów i możemy ją pobudzić do kolejnego kwitnienia. Jeśli ją przytniemy na wiosnę, to ryzykujemy tym, że straci kwiatostany na dany sezon, ponieważ wytwarza ona kwiaty na pędach zeszłorocznych. Jest to bardzo żarłoczna roślina. Potrzebuje nawet 2 razy więcej nawozu niż hortensja ogrodowa, a to oznacza, że dobrze jest ją suplementować nawozem do roślin kwitnących przez cały sezon. Ta unikatowa, wyjątkowa i przecudna odmiana hortensji powstała dzięki pracy tego samego człowieka, który stworzył surfinię oraz Calibrachoe, czyli Ushio Sakazaki. Jest to świetny twór. Jak już wspomniałam, jest to hybryda hortensji ogrodowej oraz japońskich hortensji i szturmem podbiła rynek w roku 2018, bo wtedy debiutowała na Chelsea Flower Show i zdobyła tam nagrodę. Mam nadzieję, że ten filmik skusi Was też do zakupu tej pięknej hortensji i mimo tego, że tak jak już wspomniałam, jestem wielką fanką, bardzo cieszę się na to, że będę ją w tym roku albo od tego roku miała w swoim ogrodzie. Kochani, dziękuję Wam bardzo za odwiedzenie mojego kanału. Widzimy się w następnym. I moi drodzy, takie właśnie małe, drobne przyjemności sprawiają mi dużą radość, kiedy nie zawsze idzie wszystko po mojej myśli. Wiecie, że ten sezon dosyć wolno się rozkręca, chociaż mieliśmy ostatnio parę cieplejszych, ale deszczowych dni. To jest duży plus, bo wiele moich jednorocznych dosłownie nabrało tempa. Ja Wam to już niedługo pokażę, ponieważ będziemy zaraz sadzić słoneczniki oraz resztę ciepłolubnych. I moi drodzy, jeszcze raz bardzo Wam dziękuję. Widzimy się w następnym. Pa!